Maria Sadowska to artystka, która nie boi się dzielić swoimi pasjami i marzeniami. Ostatnio na jej Instagramie coraz częściej pojawiają się zdjęcia z jej nowego domu, który w ostatnich miesiącach przeszedł metamorfozę. Gdy zaczynała pokazywać wnętrza, były one jeszcze w stanie surowym. Teraz natomiast możemy podziwiać efekt wielu lat pracy. Właścicielka ogromnego drewnianego domu w sercu lasu podjęła decyzję o jego zakupie w roku 2009. To miejsce o powierzchni 400 metrów kwadratowych to spełnienie jej marzeń, które budowała przez niemal 6 lat. Od początku zamierzałam stworzyć artystyczną przestrzeń, gdzie będą się spotykać twórcy różnych dziedzin filmu, muzyki, malarstwa, mówiła w jednym ze swoich postów. Dom, który znajduje się na pięknej Suwalszczyźnie, jest wyjątkowy nie tylko z uwagi na swoje wnętrza, lecz także swoją historię. To dwór modrzewiowy, mający już ponad 120 lat, który Sadowska przeniosła 300 kilometrów spod Radomia na nową działkę, tuż obok jeziora, oferującego piękne widoki i relaks. Jak podkreśla artystka, proces przenoszenia i urządzania budynku był czasochłonny ze względu na jego rozmiary, ale efekty ich wysiłków są z pewnością warte czekania. W jej najnowszych publikacjach szczególnie wyróżnia się kuchnia, która jest dla Sadowskiej prawdziwym centrum dowodzenia. Ciekawym rozwiązaniem stał się duet drewnianych elementów z eleganckimi marmurowymi blatami. W sercu przestrzeni kuchennej znalazł się ogromny stół, który sprzyja wspólnym posiłkom i spotkaniom. Jasne szafki w odcieniu szałwiowej zieleni przykuwają uwagę, a ciemna, industrialna zabudowa na drugiej ścianie wprowadza nowoczesny charakter. Całości dopełniają złote dodatki, co sprawia, że wnętrze jest nie tylko estetyczne, ale również przytulne. Zdjęcia z tej metamorfozy można zobaczyć w galerii, co z pewnością zachwyci wszystkich miłośników designu i sztuki. Ciekawym zbiegiem okoliczności jest fakt, że Sonia Bohosiewicz również postanowiła wybudować swoją przestrzeń w otoczeniu natury. Jej projekt z pewnością wyróżnia się odważnymi rozwiązaniami, na czele z kolorowymi drzwiami, które stanowią mocny akcent w całej aranżacji. Warto zauważyć, że nie tylko znane osobistości jak Maria Sadowska czy Sonia Bohosiewicz decydują się na takie projekty. Mikołaj Roznerski także wybrał życie w lesie, budując 82-metrowy dom, który z kolei prezentuje nowoczesny styl. Jak widać, natura inspiruje twórców do działania i marzeń o życiu w zgodzie z otaczającym światem.